Au, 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 ale żeś zarósł jak wilkołak. <laughs> Masakra. Cześć, z tej strony Ormando, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj pomówię o drugim sezonie Star Wars Visions, czyli Gwiezdne Wojny Wizje. W przeciwieństwie do tego, co mieliśmy w pierwszym sezonie, tym razem Lucasfilm zaproponował e, stworzenie kolejnych odcinków tych krótkich e, shortsów e, różnym studiom z całego świata, nie tylko z Japonii, tak jak właściwie było w pierwszym sezonie. Tam jeszcze było chyba jedno studio z Korei, ale tylko właściwie z tamtego e, właśnie regionu. Tym razem też się pojawi studio oczywiście z kraju kwitnącej wiśni, ale przede wszystkim postawiono na studia właściwie można powiedzieć z całego świata, bo mamy kilka studiów z Europy, z, mamy z Afryki, yy, mamy z Ameryki jednej i drugiej właściwie, więc różnorodność to, to właśnie chyba miało przyświecać temu drugiemu sezonowi yy, wizji. Czy jest bardziej różnorodnie? Jest, ale nie wiem, czy do końca w taki sposób, jak ludzie tego oczekiwali. Drugi sezon Star Wars Visions sięgnął po różnorodność, jeżeli chodzi o studia zajmujące się animacjami. Tym razem mamy do czynienia nie tylko z krótkimi opowieściami od japońskich studiów animacji, ale właściwie z całego świata. Bo tym razem za Gwiezdne Wojny w swoich własnych interpretacjach wzięły się chociażby studia z takich państw jak Francja, Irlandia, Hiszpania, Japonia, Korea czy chociażby Afryka. Już jakby po zobaczeniu wszystkich dziewięciu odcinków tego nowego drugiego sezonu, taka myśl mi przeszła, że jakże inne jest przedstawianie historii, budowanie w ogóle historii w różnych zakątkach świata. Bo o ile pamiętacie, w pierwszym sezonie, gdzie było to realizowane głównie przez Japończyków, no to widać było to, ten taki, wiecie, mangowy anime sznyt po prostu. Czyli akcja jak się działa, to było tak, wiecie, tak, no, jeżeli ktoś z was kojarzy jakąkolwiek japońską animację, to na pewno wie, jak tam akcja jest przedstawiana. Wszystko się rozmywa, te miecze świetlne wręcz pływały i tak dalej. No, po prostu działo, działo się wiele na ekranie, nie można było powiedzieć, że na pewno nie ma w tych odcinkach akcji. Gorzej już tam było trochę z fabułą, ale jednak akcja była. A tutaj, jak patrzymy sobie na mm, chociażby odcinki właśnie zrealizowane w Af- przez studia w Afryce, czy w inne w Europie, no widać, że jakby jest to bardziej stonowane, że jednak Europejczycy, czy nawet Amerykanie, ich kultura, nasza kultura jest taka bardziej spokojniejsza, o, może tak bym nazwał, przynajmniej w formie tych animacji. Co oczywiście nie znaczy, że nie ma tutaj odcinków, w których, no wiecie, nie nawalają się na miecze świetlne i nie wygląda to po prostu wow, kozacko. Są, yy, zwłaszcza pierwszy odcinek tego nowego sezonu yy, tak wygląda, wręcz wygląda przepięknie i ten taniec z mieczami świetlnymi wygląda po prostu e, wspaniale, ale późniejsze odcinki są bardziej stonowane i myślę, że dla wielu osób będzie to, mm, ktoś może stwierdzić, że troszkę wieje nudą.
Ale w moim odczuciu wcale tak nie jest, ponieważ są to krótkie formy. Najdłuższy odcinek chyba trwa dwadzieścia jeden minut, więc tak jakbyście właściwie sobie zobaczyli jakąś animację, ale to jest wyjątek. Zazwyczaj to jest kilkanaście minut e, maksymalnie takiego odcinka. I, ale co do samych historii, jak to w tego typu antologiach, no są lepsze odcinki, są takie, które się bardziej komuś spodobają, niekoniecznie mnie muszą one się tak aż tak podobać i odwrotnie, i odwrotnie, e, więc myślę, że każdy znajdzie tutaj swój jakby ulubiony odcinek. Niestety żadne polskie studio się nie załapało, ale może przy trzecim sezonie. Natomiast mamy tutaj polski akcent, ponieważ odcinek trzeci, I'm Your Mother, czyli Jestem Twoją mamą, reżyserowała Magdalena Osińska. No niestety, żadne polskie studio nie wystąpiło tym razem, nie stworzyło żadnego shortsa dla właśnie Disneya przy okazji Star Wars Visions, a prosiłoby się, żeby takie Platige Image zostało tutaj zaproszone do współpracy, bo robili podobne rzeczy dla Netflixa przy okazji Miłość Śmierci Roboty, więc nie wiem, może w trzecim sezonie, może się uda. No ale mamy tutaj studio Aardman, gdzie pracuje nasza właśnie Polka, reżyserka, która wcześniej zasłynęła z, chociażby z bardzo znanych animacji jak Wallace i Gromit, tak? Które już też na pewno część z Was skojarzy. I nie wiem, czy przemawia przeze mnie lokalny patriotyzm i po prostu, wiecie, bo Polka, tak, Magdalena Osińska, no to trzeba, yy, trzeba ją chwalić, ale no kurczę, no dla mnie to był najfajniejszy odcinek e, tych krótkich shortsów, e, odcinek trzeci, czy Jestem Twoją matką, e, no po prostu najbardziej mi się podobał. I tak jak wspominałem przy omawianiu pierwszego sezonu, no troszeczkę byłem zmęczony tymi Jedi, że właściwie każdy, niemalże każdy odcinek pierwszego sezonu skupiał się w jakimś tam stopniu na Jedi. Tutaj y, też większość odcinków w jakimś tam, w jakiś sposób skupia się na Jedi. Są też oczywiście odcinki, które y, nie mają w ogóle w sobie, że tak powiem, Jedi, albo jakąś taką namiastkę, namiastkę powiedzmy, y, w, nie, w niektórych momentach, ale skupiają się oni na, na innych bohaterach, na takich bardziej ludzkich rzeczach, ale można by było powiedzieć i właściwie motywem dla mnie przewodnim tego całego drugiego sezonu jest motyw jakiś taki rodzinny, ponieważ właściwie co odcinek, chyba niemal co odcinek, wydaje mi się, na pewno w tych, które najbardziej mi się podobały, był jakiś wątek rodziny, rodzicielstwa, braterstwa, rodzeństwa i tak dalej. Czyli wiecie, a to matka z córką, a to brat z siostrą, a to siostra z siostrą, jakieś takie właśnie perypetie tych, tych bohaterów. I, I ogólnie bardzo mi się to podobało. Wydawało mi się jakby po zobaczeniu, że chyba ogólnie takim przy, przykazem od Lucasfilmu może było to, żeby właśnie skupić to wokół tego hasła, wiecie, hasła, ulubionego hasła Vina Diesla, czyli family.
Family, family, family.
I tak jak w przypadku pierwszego sezonu Visions, tak i w drugim jest to głównie ciekawostka. Czy to dla fanów Gwiezdnych Wojen, czy myślę, że przede wszystkim dla osób, które jarają się animacją jako taką. Ale jakbym miał wymienić trzy odcineczki, moi drodzy, już jeden wymieniłem, ten mój ulubiony, czyli I'm Your Mother, ale jeszcze dwa odcinki, które najbardziej mi się w tym sezonie podobały, to wymieniłbym jeszcze Dół, czyli The Pit. Bardzo fajna historia, gdzie niewolnicy są zabrani przez Imperium na, na pustynię i mają wydobywać, właściwie kopać dziurę, żeby wydobywać kryształy Kyber i w tej dziurze no, zostają, tak? Tak? Taka historia bardzo fajna, bardzo przejmująca historia. I chyba odcinek pierwszy, czyli Sith, tak? Sith o byłej uczennicy nie Jedi, ale właśnie Lordów Sithów. Ten pierwszy, ten właśnie pierwszy odcinek tego sezonu Sith najbardziej mi się podobał wizualnie. Był taki, no naprawdę robił na mnie fajne wrażenie wizualne. Odcinek właśnie pani Magdaleny, no to wiecie, animacja właśnie podobna do tej animacji z Wallace'a i Gromita, a odcinek The Pit, jeżeli chodzi o samą animację, to ona jest taka bardzo amerykańska, zresztą tam sam Lucasfilm e, pomagał przy tej animacji. Jest ona taka troszeczkę takie, wiecie, takie amerykańskie anime, czyli coś w stylu animacja jak Castlevania od Netflixa. O, tak bym może to powiedział. Dużo osób myśli, że to jest anime Castlevania od Netflixa, natomiast to nie jest anime. Tam nie ma chyba Japończyków nawet w ogóle. No może jacyś pojedynczy są, ale w, jakby w głównej tej mm, osób odpowiedzialnych to ja tam japońskiego nazwiska jakoś nie widziałem. Ale o ile animacyjnie The Pit może nie jest na, najlepszy, na pewno nie jest, raczej by się znalazł pewnie w tych, tych, tej drugiej połowie tych najlepszych pod względem animacyjnych odcinków, tak sama historia mi się bardzo podobała, chociaż no, są to jednak Gwiezdne Wojny wydawane przez Lucasfilm, przez Disneya, więc nie doczekamy się tam zbyt wielu takich, wiecie, mroczniejszych motywów, na co by odcinek The Pit nawet tak byłby, aj, to by go jeszcze bardziej podkręciło, gdyby faktycznie pójść tak mocno dosyć po bandzie. No ale to Disney i Gwiezdne Wojny z Lucasfilmu i z Disneya, no to nie spodziewajmy się tego nawet w animacjach, gdzie niby twórcy mają wolną rękę, ale oglądając ten odcinek miałem takie wrażenie, że twórcy chcieliby troszeczkę inaczej zakończyć ten odcinek. No ale yy, tak, tak to już jest. Więc to są moje trzy ulubione odcinki. Ogólnie no, chcę zobaczyć więcej. Mam nadzieję, że kiedyś właśnie studio nasze polskie Platige Image, czy jakieś może inne wyskoczy. Zwłaszcza, że tutaj mamy właśnie dużą różnorodność, jeżeli chodzi o animację, ponieważ nie mamy tylko rysowanej animacji, e, mamy też filmy podklatkowe, e, mamy też takie właśnie plastelinowe, no to też jest oczywiście podklatkowe, tak? E, ale no, jest tutaj większa ta wizualna na pewno różnorodność już nie opierająca się tylko na samych na przykład stylach rysowania, co właśnie na samych innych różnorodnych formach animacji. Więc dajcie mi oczywiście znać w komentarzu, który odcinek drugiego sezonu Star Wars Visions jest waszym ulubionym i możecie króciutko napisać, dlaczego akurat ten. I ja się z wami żegnam i dajcie znać oczywiście też w komentarzu, co ogólnie sądzicie o tym projekcie, czy czekacie na kolejne, kolejne mm, zapowiedź kolejnego sezonu, czy, czy ogólnie was to mało obchodzi. Także komentarze są wasze, dziękuję wam bardzo, kłania się Ormando i niech moc będzie z wami.